Ale zobacz, tak się głupio podśmiechujemy, nie?
A dobrze się zaczęło, dobrze się zaczęło.
Takie podśmiechujki. Bo wiesz co, bo właśnie ten temat też, no i a z kim mam o tym porozmawiać, jak nie z tobą?
Właśnie.
Yy, bo teraz wzięłam udział w takiej konferencji o menopauzie i też były właśnie takie podśmiechiwanki, yy, że stare baby coś tam yy, chcą, nie?
Tak, te stare baby.
I że, i że właściwie co tam, już po czterdziestce to już jest kobieta skreślona. A ty jesteś totalnym zaprzeczeniem, że tak może być w życiu kobiet. Jak ty to robisz? I, i co my możemy więcej jeszcze zrobić, żeby kobiety się nie dawały tak pomiatać, te starsze? No bo niestety to tak jest.
Te starsze, bo to jest takie, że jestem niewidzialna, że jestem transparentna.
Tak.
I to właśnie teraz jestem, jak jestem w tym tańcu, to mam taki też przekrój, bo występują młode osoby i starsze i tak dalej.
Mhm.
Jedna z uczestniczek na samym wstępie, już taka dojrzała, powiedziała, no bo ja jestem stara.
Mhm.
A ja mówię, nie jesteś stara, tylko ty masz jakieś, aha, że, że jestem stara, bo już jestem w tym wieku, a ja mówię, jesteś w dwudziestym pierwszym wieku i w ogóle stawiasz już sobie sama pewną granicę i sama się określasz, że, że się, że się może, że się usprawiedliwiasz.
Mhm. Tak.
Nieważne, ile masz lat, ważne, jak tańczysz. <laughs> Też, ja też tak uważam.
Czyli taniec jest również dla starszych pań.
A ja myślę, że taniec w ogóle to jest dla wszystkich, w ogóle wszystko jest dla wszystkich.